Czy doświadczyłeś kiedyś bolesnego odrzucenia, które z czasem okazało się najlepszą rzeczą, jaka mogła ci się przydarzyć? Dziś zagłębimy się w praktykę odrzucenia transformacyjnego, zainspirowaną przez stoickiego filozofa Marka Aurela. Wyobraź sobie siebie w miejscu, w którym każde odrzucenie zamiast cię pokonać, popycha cię do przodu. Odrzucenie, często kojarzone z bólem, może być pierwszym krokiem do sukcesu. Nie chodzi tu o oszukiwanie samego siebie, ale o zrozumienie, że nazwa wszechświata jest w rzeczywistości ukrytym tak dla czegoś znacznie większego. W tym filmie przeanalizujemy 13 cennych lekcji, które pokażą Ci, jak wykorzystać siłę odrzucenia. Nie mówimy o abstrakcyjnych teoriach, ale o praktycznych, mających zastosowanie taktykach, które możesz zintegrować ze swoim codziennym życiem. Zanim zaczniemy, chcemy mieć pewność, że wiedza ta dotrze do jak największej liczby osób. Polub film i włącz powiadomienia. Dzięki temu YouTube poinformuje Cię, że podobają Ci się nasze treści. Teraz wyruszmy razem w tę transformacyjną podróż, a będziesz gotowy zamienić swoje odrzucenia w najbardziej znaczące zwycięstwa w swoim życiu. Ignoruj tych, którzy tobą gardzą, gdy życie ignoruje cię z obojętnością. Nie uciekaj od życia, ale wznieś się ponad nie. Decyzja o niezwracaniu uwagi na tych, którzy cię zaniedbują, nie jest aktem małostkowości, ale potężnym potwierdzeniem własnego poczucia własnej wartości. Wyobraź sobie, że ktoś decyduje, że nie jesteś wart jego czasu. Pamiętaj, to ich strata, nie twoja. Decydując się na brak interakcji, głosisz swoją wartość. To tak, jakbyś trzymał przed nimi lustro, odzwierciedlając ich zachowanie i pokazując, że nie ma to na ciebie wpływu. Zanurz się w zajęciach, które cię wzbogacają. Niezależnie od tego, czy jest to czytanie, uprawianie sportu, uczenie się nowych umiejętności, czy po prostu cieszenie się towarzystwem tych, którzy cię cenią. Nie chodzi o szukanie zemsty, ale o odzyskanie energii i skierowanie jej w stronę tych, którzy są naprawdę ważni. To prawda, czasami odrzucenie boli, ale zamiast skupiać się na tym bólu, użyj go jako katalizatora swojego rozwoju. Zbuduj fortecę szacunku do samego siebie i pozwól, aby obojętność innych odbijała się od niej. Takie podejście nie tylko pokazuje dojrzałość emocjonalną, ale jest także świadectwem twojej wewnętrznej siły. Pamiętaj, że twoja wartość nie maleje z powodu tego, że ktoś nie potrafi jej rozpoznać. Pozostań wierny sobie i pozwól, aby twoje czyny mówiły głośniej niż cisza innych. Wyeliminuj to ze swojego umysłu. Praktyka nieprzywiązania staje się potężnym narzędziem w twoim arsenale. Nie oznacza to zapominania lub udawania, że odrzucenie nie boli, ale raczej przekierowanie tego doświadczenia na coś przemieniającego.
Zacznij od rozpoznania odrzucenia. Poczuj jego wpływ, ale nie pozwól, aby zakotwiczyło twoje myśli. Podobnie jak doświadczony żeglarz żeglujący po wzburzonym morzu, wykorzystuj fale, aby poprowadziły cię do przodu, a nie zatopiły łódź. Przekształcenie odrzucenia wymaga zmiany sposobu, w jaki postrzegasz rzeczy. Odkryj zajęcia, które wzbogacają twoją duszę i poszerzają horyzonty. Zanurz się w książce, która rzuca wyzwanie twojemu sposobowi myślenia. Uprawiaj sport, który popycha cię do granic możliwości lub weź udział w projekcie społecznościowym, który oferuje ci nową perspektywę. To nie są zwykłe rozrywki, ale kroki w kierunku samopoznania i rozwoju osobistego. Każde nowe doświadczenie cię kształtuje, czyniąc cię bardziej odpornym i elastycznym. Dodatkowo pielęgnuj krąg pozytywności. Otaczaj się ludźmi, którzy cię podnoszą na duchu i inspirują. Te interakcje tworzą środowisko, w którym kwitnie wzajemny rozwój. Pamiętaj, że odrzucenie nie jest odzwierciedleniem twojej wartości. To zaproszenie do ponownego odkrycia siebie i wymyślenia siebie na nowo. Podczas tej podróży odkryjesz, że to, co kiedyś było bolesnym odrzuceniem, było w rzeczywistości impulsem w stronę bardziej satysfakcjonującej ścieżki. Nie reaguj emocjonalnie. Odrzucenie może użądlić i spowodować utratę kontroli. Jednakże stoicyzm, filozofia tak samo aktualna dzisiaj jak w starożytnej Grecji, oferuje nam alternatywę. Nie oznacza to tłumienia emocji, ale zapobieganie ich dominacji. Kiedy zostaniesz zignorowany, zamiast złościć się lub szukać zewnętrznej akceptacji, cofnij się i pomyśl. Dlaczego to na mnie wpływa? Często to nie samo odrzucenie, ale nasza własna niepewność rani nas głęboko. Ważne jest, aby zachować praktyczność. Jeśli zostaniesz zignorowany, weź oddech i pamiętaj. Ta chwila cię nie definiuje, to tylko ta chwila. Stoicyzm uczy nas skupiać się na swoich działaniach i reakcjach, a nie na zachowaniu innych. Zachowaj więc uprzejmość, utrzymuj życzliwość. Jeżeli czujesz potrzebę nawiązania kontaktu, rób to z prawdziwą troską i bez oczekiwań. To podejście nie jest biernością, ale panowaniem nad swoimi emocjami. Zrozum, że twoje poczucie własnej wartości nie opiera się na aprobacie innych. Twoja siła leży w tym, jak reagujesz, a nie w tym, jak jesteś traktowany. Przyjęcie tej mentalności nie jest łatwe, ale ma charakter transformacyjny. Dowiesz się, że twój wewnętrzny spokój nie zależy od zewnętrznej walidacji. To podróż ku pewności siebie, podczas której uczysz się doceniać siebie niezależnie. Robiąc to, demonstrujesz prawdziwą siłę i odporność. I zgadnij co?
To niezwykle atrakcyjne. Ludzi przyciągają osoby pewne siebie, które nie załamują się przy pierwszej oznakie obojętności. Zachowując spokój, nie tylko zwyciężysz, ale także rozkwitniesz. Przemieniasz się w osobę, która potrafi stawić czoła odrzuceniu i wykorzystujesz to jako odskocznię do rozwoju osobistego. To także prawdziwe wyzwanie dla twojej odporności. Zamiast załamywać się pod presją, potraktuj każde odrzucenie jako okazję do pokazania swojej siły. Następnym razem, gdy zostaniesz zignorowany na spotkaniu lub pominięty przy awansie, weź głęboki oddech. Zamiast wpadać w burzę użalania się nad sobą i goryczy, skieruj tę energię na konstruktywne działania. Pracuj nad projektem, który podkreśli twoje umiejętności lub przejmij inicjatywę w nowym biznesie. Twoja wartość nie maleje z powodu braku uznania ze strony innych. Niezrażony pogardą pamiętaj o tym powiedzeniu. Kiedy jedne drzwi się zamykają, otwierają się inne. To nie tylko zapewnienie, to plan działania. Odrzucenie nie jest odzwierciedleniem twojej wartości, ale raczej przekierowaniem tam, gdzie jesteś najbardziej potrzebny. Jeśli przegapiłeś rolę, być może wszechświat popycha cię w kierunku czegoś, co lepiej pasuje do twoich talentów i pasji. Wykorzystaj to jako katalizator do ponownej oceny i ponownego dostosowania swoich głównych mocnych stron oraz tego, jak możesz się zmienić, aby je zmaksymalizować. Chodzi o stworzenie własnej historii sukcesu, w której każda porażka jest sceną dla wielkiego powrotu. Stoicyzm uczy nas skupiać się na tym, co możemy kontrolować, na naszych działaniach i reakcjach. Kiedy spotykasz się z odrzuceniem, praktykuj empatię zarówno wobec siebie, jak i innych. Może ta koleżanka, która cię ignorowała, zmaga się z własnymi bitwami, rozumiejąc cię nie jako słabość, ale jako świadectwo twojej siły, wyrastając z jej doświadczeń, zastanawiając się nad nimi, ucząc się. A potem niczym Feniks podnosi się ponownie z odrzucenie, groźniejsze i mądrzejsze niż wcześniej. Dlatego odrzucenie nie jest końcem twojej historii, jest punktem zwrotnym w fabule, który popycha cię do stania się najbardziej autentyczną i odporną wersją siebie. Wyłącz zapłon. Kiedy czujesz się ignorowany lub odrzucony, instynktownie możesz spróbować naprawić wszystko, dotrzeć do drugiej osoby i wypełnić tę lukę. Jednak właśnie wtedy możesz zmienić scenariusz i przyjąć ciszę. Tu nie chodzi o granie w gry, ale o odzyskanie mocy. Decydując się nie bombardować drugiej osoby wiadomościami i połączeniami, robisz krok w tył. Ta przerwa jest nie tylko dla nich, ale także dla ciebie, abyś mógł na nowo skalibrować się i pamiętać, że twoja wartość nie jest powiązana z aprobatą innych. To milczenie nie jest bierne. Jest aktywne i strategiczne. Nie tylko czekasz, myślisz i rozwijasz się.
To czas, aby ponownie skupić się na swoich celach, pasjach i życiu. Pomyśl o tym jak o przycisku resetowania, który zapewnia klarowność i siłę. Ten okres braku kontaktu nie jest ani zimny, ani okrutny. To granica, którą wyznaczasz dla własnego spokoju ducha. Mówisz, za bardzo siebie szanuję, żeby o to zabiegać lub błagać. Przyjęcie tej mentalności jest nie tylko stoickie, ale także wzmacniające. Zastanów się nad cichą wiadomością, którą wysyłasz. O świecie, w którym oczekuje się natychmiastowych reakcji, milczenie może być intrygujące, a nawet atrakcyjne. Pokazuje, że niełatwo cię zaniepokoić, że masz życie pełne zainteresowań i priorytetów poza tym odrzuceniem. Nie chodzi o to, żeby tego żałowali lub cofali się, ale o pokazanie, że jesteś solidny, skoncentrowany i niezależny od zewnętrznej walidacji. Takie podejście nie gwarantuje zmiany w zachowaniu innych, ale zapewnia zmianę w twoim, czyniąc cię silniejszym, bardziej skoncentrowanym i gotowym, aby stawić czoła tym, którzy będą następni z wdziękiem i przewodnictwem. Udowodnij im, że się mylą. Sztuka stosowania odrzucenia nie polega tylko na udowadnianiu innym, że się mylą, ale na udowadnianiu sobie, do czego naprawdę jesteś zdolny. Chodzi o przekształcenie nie w paliwo do wzrostu. Załóżmy, że ktoś wątpi w twoje umiejętności w wykonaniu określonego zadania. To twoja szansa na udoskonalenie tej umiejętności nie na zdobycie akceptacji, ale na przekroczenie własnych granic. Zanurz się w nauce, ciężko ćwicz i osiągnij poziom umiejętności, o jakim nigdy nie marzyłeś. Wyobraź sobie wpływ swoich działań, a nie słów. Nie ma potrzeby ogłaszania swoich planów ani postępów. Niech twoje wyniki mówią same za siebie. Jeśli uważasz, że jesteś mało kreatywny, podejmij się projektu, który wykaże się twoją pomysłowością. Jeśli jesteś etykietowany jako unikający, pozwól, aby twoje ciągłe działania były twoją reakcją. Ta cicha rewolucja samodoskonalenia nie jest walką z postrzeganiem innych, ale krucjatą na rzecz osobistej doskonałości. Kiedy zmieniasz narrację świata o tobie, zmieniasz także swoją istotę. Twoja podróż ku samodoskonaleniu nie tylko zaskoczy innych, ale także na nowo zdefiniuje twoje zrozumienie swoich umiejętności. Nie chodzi tylko o udowodnienie im, że się mylą, ale o ponowne zdefiniowanie, co dla ciebie oznacza mieć rację. W tej podróży największym zwycięstwem jest uświadomienie sobie, że jedyne potwierdzenie, które naprawdę się liczy, to to, które sam sobie dajesz. Wyjdź i baw się dobrze. Prawdziwa esencja życia jaśnieje, gdy wychodzimy ze swojej strefy komfortu. Przyjmowanie radości to nie tylko dobra zabawa, to strategiczna taktyka budowania odporności w obliczu odrzucenia. Typową reakcją może być wycofanie się i rozmyślanie z goryczą, ale tutaj proponuję radykalną zmianę. Twoja podróż ku samodoskonaleniu nie tylko zaskoczy innych, ale także na nowo zdefiniuje twoje zrozumienie swoich umiejętności.
Nie chodzi tylko o udowodnienie im, że się mylą, ale o ponowne zdefiniowanie, co dla ciebie oznacza mieć rację. W tej podróży największym zwycięstwem jest uświadomienie sobie, że jedyne potwierdzenie, które naprawdę się liczy, to to, które sam sobie dajesz. Wyjdź i baw się dobrze. Prawdziwa esencja życia jaśnieje, gdy wychodzimy ze swojej strefy komfortu. Przyjmowanie radości to nie tylko dobra zabawa, to strategiczna taktyka budowania odporności w obliczu odrzucenia. Przeciwdziałaj temu instynktowi, celowo poszukując chwil szczęścia. Nie chodzi o ignorowanie emocji, ale o zapewnienie im nowego środowiska, w którym mogą się rozwijać. Niezależnie od tego, czy odkrywasz nowy makaron, czy odkrywasz na nowo starą pasję, sam akt staje się deklaracją rzucania wyzwania ciężarowi odrzucenia. Jesteśmy z natury istotami społecznymi i dzielenie się doświadczeniami niesie ze sobą ogromną moc. Pokonując odrzucenie, pamiętaj o wartości swojej społeczności. Zaproś znajomych na spacer, dołącz do społecznego projektu artystycznego lub po prostu zjedz posiłek. Potwierdzają twoje miejsce w gobelinie interakcji międzyludzkich. Każdy wspólny śmiech, każda wspólna historia subtelnie przypomina, że jesteś czymś więcej niż sumą swoich niepowodzeń. Jesteś częścią większej narracji, która kwitnie w połączeniu i wspólnej odporności. Tutaj dzieje się prawdziwa magia. Zmierz się z nieznanym. Odrzucenie może wydawać się zamkniętymi drzwiami, ale w rzeczywistości otwiera wiele innych. Spróbuj kuchni, której nigdy nie próbowałeś. Odwiedź dzielnicę, której nigdy nie zwiedzałeś lub weź udział w warsztatach na nieznany ci temat. Każde nowe doświadczenie dodaje warstwy twojej postaci, dzięki czemu możesz lepiej się przystosować, bardziej empatyczny i lepiej przygotowany, aby poradzić sobie z nieoczekiwanymi zwrotami życia. Pamiętaj, że celem nie jest zapomnienie o odrzuceniu, ale wyrośnięcie z niego, przekształcając każde nie w krok w kierunku bogatszego i bardziej tętniącego życiem życia. Zbuduj swój status społeczny. Wyobraź sobie, że jesteś w pokoju i jesteś ignorowany, prawie niewidoczny. Tutaj kryje się ukryta szansa. Zamiast szukać zewnętrznej walidacji, skup się na samodoskonaleniu i zaangażowaniu społeczności. Nie chodzi tu o wspinaczkę społeczną, ale raczej o wspinanie się po własnej drabinie rozwoju osobistego. Zajęcia takie jak fitness, odkrywanie zainteresowań lub postęp w karierze to nie tylko zadania, to narzędzia do rzeźbienia mocniejszego i bardziej odpornego dachu. Rozważ podzielenie się swoją podróżą nie ze względu na aplauz, ale ze względu na więź, jaką może wygenerować.
Mówiąc o swoich zainteresowaniach lub osiągnięciach, wykorzystaj to jako pomost do znalezienia innych osób, które rezonują z twoją historią. To nie jest strategia gromadzenia obserwujących, ale szczery wysiłek w celu znalezienia ludzi o podobnych poglądach. Zamiast szukać zewnętrznej walidacji, skup się na samodoskonaleniu i zaangażowaniu społeczności. Nie chodzi tu o wspinaczkę społeczną, ale raczej o wspinanie się po własnej drabinie rozwoju osobistego. Zajęcia takie jak fitness, odkrywanie zainteresowań lub postęp w karierze to nie tylko zadania. To narzędzia do rzeźbienia mocniejszego i bardziej odpornego dachu. Rozważ podzielenie się swoją podróżą nie ze względu na aplauz, ale ze względu na więź, jaką może wygenerować. Mówiąc o swoich zainteresowaniach lub osiągnięciach, wykorzystaj to jako pomost do znalezienia innych osób, które rezonują z twoją historią. Uczestnicząc w działaniach wolontariackich lub wydarzeniach networkingowych, nie tylko dodajesz wiersze do swojego CV, ale tkasz dywan znaczących relacji. Podejście to jest głęboko zakorzenione w filozofii stoickiej, gdzie przeplata się rozwój osobisty i wkład w dobro wspólne. Budując swój status społeczny, najważniejsza jest intencja. To nie jest pogoń za popularnością, ale podróż, aby stać się lepszą wersją siebie. Każdy krok, który podejmiesz, powinien być krokiem w kierunku poprawy, z efektem domina, który poprawi społeczność. Nie chodzi o to, żeby zostać zauważonym, ale o rozwój siebie, a co za tym idzie, pomaganie w rozwoju innym. Ta stoicka mentalność jest potężnym narzędziem do poruszania się po współczesnym świecie, przekształcającym falę odrzucenia w potężną falę pozytywnej transformacji. Korzystaj z każdej okazji, aby budować i wzmacniać swój status społeczny w sposób odzwierciedlający to, kim jesteś i do czego dążysz, tworząc trwały wpływ zarówno na siebie, jak i otaczającą cię społeczność. Starzenie się jakby nie istniało, gdy ktoś cię ignoruje. Czasami najpotężniejszą reakcją jest po prostu niereagowanie. Jeśli ktoś zdecyduje się cię ignorować, pozwól mu to zrobić. Nie marnuj energii na próby zwrócenia jego uwagi lub rozpoczęcia rozmowy. Zamiast tego przekieruj swoją uwagę. W otoczeniu towarzyskim, takim jak impreza, może to oznaczać zwrócenie się w stronę kogoś, kto lubi twoje towarzystwo i rozpoczęcie tam rozmowy. Chodzi o uznanie, że o twojej wartości nie decyduje uznanie drugiej osoby. W nieuniknionych momentach, w których musisz wejść w interakcję z tą osobą, zachowuj profesjonalizm. Staraj się, aby rozmowy były krótkie, bezpośrednie i pozbawione osobistej głębi. Zachowując ściśle profesjonalne podejście, nie pozostawiasz miejsca na niepotrzebne komplikacje. To postawa, która mówi: jestem tu dla tych, którzy są ważni, a nie dla gry. Takie podejście pomaga ci skupić się na tym, co ważne, utrzymując cię na ziemi i niezachwianie w obliczu obojętności.
Ostatecznie, jeśli pogarda będzie się utrzymywać, wykorzystaj moc, aby odejść. To nie jest porażka, to strategiczne wycofanie się. Chodzi o zrozumienie, że lepiej zainwestować swoją energię gdzie indziej, w relacje i zajęcia, które przynoszą ci radość i rozwój. Twoja reakcja na obojętność nie jest odbiciem porażki. Jest świadectwem twojej siły i szacunku do samego siebie. Pamiętaj, że czasami milczenie i obojętność mogą być najsilniejszą i najbardziej godną reakcją na brak uznania. Zapewnij im ciche traktowanie. Wybór milczenia w obliczu obojętności nie jest taktyką zdobycia przewagi, ale zachowaniem godności. Stoicyzm uczy nas, aby używać ciszy nie jako środka prowokacji lub manipulacji, ale jako narzędzia autorefleksji i panowania emocjonalnego. Kiedy ktoś cię ignoruje, a ty odpowiadasz ciszą, niech ta cisza będzie czasem introspekcji, czasem zrozumienia swoich uczuć, oczyszczenia myśli i znalezienia jasności. W tej ciszy kryje się głęboka szansa na rozwój osobisty. Nie chodzi o zamknięcie się, ale o otwarcie się na siebie. Stoicyzm zachęca nas do wykorzystania tych chwil do refleksji nad naszymi cnotami, naszymi wartościami i tym, jak chcemy wchodzić w interakcję ze światem. Jest to okazja, aby zadać sobie pytanie: dlaczego mnie to niepokoi? Czego mogę się z tego nauczyć? Jak mogę się rozwijać? Ten rodzaj ciszy jest konstruktywny, a nie destrukcyjny. To czas, aby wzmocnić swój charakter i dostosować swoje reakcje do swoich zasad. To decyzja o unikaniu udziału w zachowaniach, które są poniżej ciebie, takie jak manipulacja, zemsta lub małostkowość. Zamiast tego przyjmij wezwanie stoicyzmu do wstrzemięźliwości i samokontroli. Decydując się nie odpowiadać, nie tylko ignorujesz inną osobę, ale uważnie słuchasz siebie. Jest to praktyka utrzymywania postawy, skupiania się na osobistej podróży i ucieleśniania stoickiego ideału pogody ducha w obliczu przeciwności losu. Nie proś o uwagę. Nie proś o uwagę w obliczu obojętności. Ścieżka stoicka nie jest prośbą o uznanie, ale wezwanie do zakorzenienia się we własnej poczuciu własnej wartości i niezależności. Wręcz przeciwnie. Jest to okazja do spojrzenia w głąb siebie i potwierdzenia własnej wartości. Stoicyzm uczy nas, że uwaga innych nie powinna wpływać na naszą samoocenę. Chodzi o to, by zachować niezachwianą wiedzę o sobie i wiedzieć, że twoja wartość nie podlega negocjacjom. Oddawaj się swoim pasjom i projektom z sercem pełnym samowystarczalności. Nie chodzi o to, żeby się popisywać, żeby ktoś zdał sobie sprawę, czego brakuje, ale żeby samemu uświadomić sobie, co wnosisz do stołu. Skoncentruj się na czynnościach, które cię satysfakcjonują. Nawiązuj kontakt z ludźmi, którzy cię doceniają i pielęgnuj życie, z którego jesteś dumny. Chodzi o to, aby być tak zaangażowanym we własny rozwój i szczęście, aby potrzeba zewnętrznej walidacji zaczęła tracić na znaczeniu. Bądź miły, ale emocjonalnie zdystansowany.
W obliczu obojętności zareaguj życzliwością, ale dobrze chroń swój świat emocjonalny. Nie chodzi o przyjęcie zimnej postawy, ale o ochronę swojego wewnętrznego spokoju. To naturalne, że czujesz się zraniony lub sfrustrowany, gdy ktoś cię ignoruje. Jednak stoicyzm zachęca nas, abyśmy witali te chwile nie emocjonalnymi wzburzeniami, ale spokojnym i spokojnym sercem. Zaoferuj uśmiech, uprzejme pozdrowienie lub proste życzenie miłego dnia. Ale rób to, nie oczekując niczego w zamian. Utrzymywanie dystansu emocjonalnego nie oznacza budowania wokół siebie murów, ale raczej ustanawianie wyraźnych granic. Oznacza to zrozumienie, że chociaż możesz kontrolować swoje działania, nie możesz kontrolować reakcji innych. Ten dystans nie jest oznaką słabości, ale raczej świadectwem twojej siły i szacunku do samego siebie. To świadomy wybór, aby nie pozwolić, aby działania innych zakłócały twój stan emocjonalny. Pozostając życzliwym, ale bezstronnym, deklarujesz, że nie pozwolisz, aby obojętność innych zakłócała twój spokój. Nie ujawniaj swojej walki. Kiedy ktoś cię ignoruje, pokusa okazania swoich zmagań może być silna. Jednak stoicyzm uczy nas sztuki utrzymywania postawy. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest w porządku, ale o kultywowanie wewnętrznej odporności. Pokazanie, że to cię nie dotyczy, nie jest fasadą, ale odzwierciedleniem twojej prawdziwej wewnętrznej stabilności. Kontynuuj swoje życie z takim samym impetem i determinacją jak zawsze. Nie jako występ dla innych, ale jako świadectwo własnej siły. Nie chodzi o zaprzeczanie swoim uczuciom, ale o to, aby nie pozwolić im być kapitanem twojego statku. Twoje działania, twoje reakcje i twoje zachowanie. Idąc pewnym życiem przez życie, nie tylko pokazujesz innym swoją siłę, ale także przypominasz sobie. Na koniec wspólnie przeszliśmy przez ważne lekcje na temat przekształcania odrzucenia w narzędzie zapewniające sukces. Każde nie, z jakim się spotykasz, jest krokiem w kierunku odporności, lekcją stoicyzmu, która uczy nas kierowania naszą wewnętrzną siłą. Teraz rzucam Ci wyzwanie, abyś zastosował tę wiedzę w swoim codziennym życiu. Zaakceptuj odmowę nie jako porażkę, ale jako katalizator wzrostu i samopoznania. Subskrybuj, włącz powiadomienia i zostaw komentarz, aby dalej dzielić się swoją podróżą, zwycięstwami, a nawet zmaganiami. Jeśli nie wiesz, co powiedzieć, po prostu okaż siłę w obliczu przeciwności losu, aby pokazać, że pokonałeś tę przeszkodę. Wasza interakcja wzbogaca tę społeczność, prowadząc nas do mądrości, zrozumienia, a przede wszystkim sztuki przekształcania każdego wyzwania w szansę. Jesteśmy tutaj, aby wspólnie uczyć się sztuki stoickiej odporności. Dziękuję wszystkim, to była Perspektywa. Dbajcie o siebie i do zobaczenia w następnym filmie.